Dobra, siemanko, siemanko widzowie, co to jest? Co to jest? D- siemanko, mm, polecam wam. Gdzie? Aha, spadłem. Dobra, nieważne. Dobra. Siemanko, siemanko widzowie, dzisiaj... Dobra. Dzisiaj będziemy grać w Hide and Seek, tylko to znajdę. U. Nie mogę pokazywać swojego niku, nieważne. Mm, dzisiaj gramy w Hide and Seek. I właśnie em, chcę wam powiedzieć, żebyście subskrybowali i lajkowali, bo chcę dobić do przynajmniej stu tysięcy. Chcę dobić, chcę być lepszy od mister Beasta. Muszę to zrobić, bo chcę być youtuberem lepszym coraz bardziej i chcę, żebyście mi pomagali. Zobaczę właśnie, czy głos działa. Tak, głos działa. Dobra. I właśnie chcę, żebyście mi pomagali, proszę was, pomóżcie mi. Chcę wygrywać wszystkie. No, po prostu chcę być dobrym youtuberem. Jeżeli... I piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli obejrzeć mm, filmiki na moim kanale. Na przykład z jakiej gry lub no na przykład z Brawla, Clash Royale, czy tam i tak dalej. Dobra, właśnie jest selecting map i mamy The Aftik jakiś. Ciekawe, kto będzie szukał. Nie będę was oszukiwał, już kiedyś w to grałem. Jakiś ktoś.
Bye. Bye.
I tak tutaj jest jakiś ton. Tak, to tu miejsce, fajnie.
Bye.
Dobra, i czekamy.
Bye. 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 Bye.
O, i na dole właśnie słychać odgłosy grania jak, no jak gra Tyk. O nie. Jak gra Tytlox. Open Shop. Stąd.
Nie kumam tej gry, ale... Dobra, i czekamy. Przepraszam za te odgłosy z tyłu. O, i widzowie, mm, jeżeli chcecie, no to piszcie w komentarzach, żebym, jeżeli chcecie oczywiście, to piszcie w komentarzach, no bo maluję ściany w swoim pokoju. Jedna ściana jest właśnie gotowa i będę ją jeszcze fl- flamastrami Polska ma malował. Po pierwsze, piszcie, jeżeli chcecie obejrzeć, jak będę malował tą już narysowaną ścianę. A po drugie, piszcie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak będę malował i rysował ołówkiem wszystkie moje te, wszystkie ściany, które będę malował. I trze- po trzecie, jeżeli chcecie, to wyślę wam filmik, jak pokazuję moje Lego. I może pokażę wam przy okazji na takim króciutkim szorcie takie fajne etui do telefonu z Marvela. O, i polajkujcie, posubskrybujcie, jeżeli lubicie Marvela, bo ja kocham. Marvel jest mega, lubię go i po prostu nawet mam tarczę Kapitana Ameryki. Jeżeli chcecie, no to po prostu róbcie, piszcie, piszcie, a ja będę próbował słuchać waszych propozycji. No więc... O! A co dostaliście na święta Bożego Narodzenia? Bo ja dostałem trzy zestawy Lego i dwieście złotych. No, tyle. No to czekamy, aż gościu nas znajdzie, albo, do, albo czekamy, aż wygramy. O, no więc czekamy. A może wejdźmy w jakąś inną grę, widzowie. Okej, dobra. To ym, jaką by tu grę... Ych, gra jakaś popularna? Pet Simulator? Nie, ja nie lubię Pet Simulator. Resort Tycoon dwa. I... O. Tak, była kiedyś seria z My Dragon Tycoon, ale nie chce mi się jej ponawiać. Wiem, że... No, dobra, Rainbow Friends. Dawno w to nie grałem i nigdy z wami tego nie wygrałem. Te... Wiem, o nie, dwadzieścia procent baterii. Dobra, no to to, to zaraz wyłączę, ale chociaż spróbujemy trochę przejść.
No to skipujemy i będziemy grać. Co, jakie znów minigame? Nie, ja nie chcę nic kupować. To zaraz przejdziemy do grania. O, i też możecie pisać, jeżeli chcecie obejrzeć filmik, jak buduję jakiś zestaw Lego. Na przykład. Albo jak to się rysuje, albo jakiś, jakieś coś, jak narysować to. O, i też piszcie, jeżeli chcecie obejrzeć jakiś filmik cudy jakiegoś, jakiegoś gościa. Do tego, jak oglądam jakiś filmik jakiegoś gościa, na przykład, nie wiem, po prostu polecam, żebyście zasubskrybowali, zalajkowali. No po prostu, serio. Potrzebuję więcej lajków, subskrypcji, bo chcę dużo dobić. Mm, Glass Party Blue. Nigdy nie miałem Party Blue. Ej, dobra. O, zaczyna się. Do not enter. Mhm. Nie rób tego. Dobra, zaczął. I gramy. Tam, tam, tam. Chodź, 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 chodź. Dobra, ale serio. This is going to be fun. I'll go get the overs. Chyba dobrze czytam. Może nie wiem. Dobra. No to lecimy. Postaram się być jak najmniej w pudełku. Przynajmniej, przynajmniej się postaram. Postaram się, obiecuję. Chyba. Dobra, mamy już cztery te cośki, ale... Dobra, od razu włożyłem cztery, cztery te light bulbs fund. Dobra, i tutaj, żeby wyjść, założę pudło. Tak czułem. Ktoś się właśnie znalazł. Znaleziono kogoś. Tam, tam, tam. Dobra, lecimy. Czwarty następny. Dobra, <clears throat> tyle na razie znalazłem.
Założę tutaj pudło. Dobra, gość idzie bez pudła tu. Dobra i idziemy szukać dalej. Dobra. Serio. Przepraszam za te głosy z tyłu. Bo jeszcze jestem w sumie, dzie- bo a, a wiecie, jestem jeszcze dzieckiem i mieszkam w rodzinie. Mam dwóch braci, mamę i tatę. Chyba jak każdy. Przynajmniej tak myślę. A jeżeli ktoś nie ma ani taty, ani mamy, to współczuję. To musi być przykre, co nie? Piszcie w ogóle wszystko w komentarzach. O i napiszcie w komentarzach hashtag Rainbow Friends, a ja wam przypnę serduszko. Lub, re, lub laser, tak. O, właśnie. Laser, tak. Laser, tak. No. Dobra, jakie my tu mamy pudło? Ja, ile pudeł? Ile mamy tych bulbsów czy coś? Dobra. Zostało jeszcze tylko pięć bulbów. Eee, nudzi mi się. Dobra, nieważne. To lecimy gdzieś. Tylko gdzie? Tylko gdzie? That's blue. To był blue. This is blue. Hejo. Aha. Okej, nieważne. Patrz, patrz, patrz. Mm, mm. Mm, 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 mm. Dobra, ale tak na serio. Dobra, to idziemy po tam, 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 po twoją pupę. Nie no, tak na serio. Idziemy po bulby. Czy on właśnie przyniósł bulby? Przynieś bulby. Mam nadzieję. Przyniósł, on, on idzie po odnieść bulby, tak? Idzie odnieść bulby. Tak, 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 tak. Yes. Jeszcze trzy bulby. O, dwie widać. Wiem, gdzie są dwie. Wiem, gdzie są dwie bulby. Dobra, tutaj jest większość potworów. Więc... O nie, serio? Tam u Violeta.
Tam u Violet jest bulba. Tam u Violeta jest bulba, ja nie idę do Violeta. Bo ja nie chcę do Violeta. Wiem, widzowie, to jest strachliwy. Jestem trochę strachliwy, ale nie, ja nie pójdę tam do Violeta. Mówię na serio, nie pójdę do Violeta. O nie, ktoś znów umarł. Mastery siedem zero pięć. A to nie jest S? Nie wiem. To ja tu poczekam. Yy, ktoś tu idzie. Nie, nikt nie idzie. Lumexi pięć siedem pięć? A to nie jest znów S? Find light bulbs and take them back to the laser. Dobra, no to to jest koniec. Jeżeli on tu znów przyszedł po swoją kolę, to ma przed drzwiami. Tak, przyszedł po kole. Mm, Okej. Nie no, ludzie, nikt nie zebrał tych bulbów. Serio? Czy ja się muszę tym zająć? Serio, Blue? Ja się że mnie zastraszył. Myślałem, że to green. Ja, ale to było straszne. A najgorsze by było, jest, jak spotkam Greena. Słabo by było. Nie chcę spotkać Greena. Ej, a może zagram z wami Among Us? No na przykład powiedzmy Wojan. To on gra w Among Us i to jest popularne. U jakichś dziecioków małych. Chodzi mi o, o moich widzów. Chodzi mi o jakieś bubki, które oglądają Wojana. Na przykład, dobra, no ja trochę oglądam Wojana. Dobra, ale nieważne. Hello, my name is Blue. I piszcie, jakie mam kupować te coś. Kupmy milion Robuxów. Ej, to się opłaca? To się opłaca kupować Robuxy? Takie pytania. Piszcie w komentarzach. Idzie Blue. Hejo! Złapiesz mnie? Bu, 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 bu.
Tam, tam, tam. Blue się spotkał z Blue. Ej no Blue, poczekaj na drugiego Blue. Zdejmujemy pudło, haha. Mucha, haha. Zdjęte pudło, haha, mucha, ha, hi, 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 ha. Ech, ale jestem dziwny. Widzowie, piszcie, czy jestem dziwny, czy fajny i tak dalej. Przynajmniej po tym, jak gram, piszcie. Ale mam nadzieję, że będziecie mnie nadal oglądać. Witam pana Bluey. Jeju. Dobra, idę po te dwie bulby. Jeju, Blue, co ty tu ciągle robisz? Ojeju. Ale ty mnie czasami wnerwiasz, Blue. Dobra, idę tam. Idę po tą bulbę. Dobra, czekamy. Idziemy po bulbę. Gdzie ta bulba? Znajdź się bulba. Tam jest bulba. Widzę bulbę, widzę. Jest. Znaleziona, nie kradziona. Znaleziona i nie jest kradziona. Dobra, lecimy szybko odnieść tą bulbę. Czekajcie, czy ja jestem sam? Tak. Serio, ja nie chcę być sam. Trzy osoby umarły i jestem sam. Dobra, widzowie, to skoro jestem sam, to ja się rozłączam. Nie będę w to sam grał. Spider-Man, jakieś zombie. Murder Mystery. Dobra, zobaczmy, co to jest to Murder Mystery. Dobra, no trochę w to grałem, ale nie za dużo, jeju, nie wiem. Po prostu z wami pogram. Nie, w sumie to już koniec odcinka. Pa.